Jak syn pozna jakąś dziewczynę bardzo zaradną, niesamowicie niezależną,
Rozwijającą się duchowo.
rozwijającą się duchowo.
Jego przyjmie mama
No, to też
Marny jej los.
znaczy się wszystko zależy, co, co, co syn będzie mieć w tej głowie poukładane, nie?
Mama zostanie sama.
Bo może się ożenić, a za chwilę wróci do matki, no.
To już ich sprawa. Okej, co cechuje, cechuje osoby bierne? Przede wszystkim proszący głos. Wiecznie wyrażają wiele rzeczy w takim proszącym geście, uniżonym, proszącym. Ano dlatego, że się boją. Jest to wynik strachu tak naprawdę, strachu, słabości wewnętrznej i często te osoby dzięki temu są bardzo proszące i nadmiernie grzeczne. Nadmierna grzeczność to jest druga cecha, która cechuje osoby bierne, wystraszone. Są takie grzeczne, takie kulturalne, a tak naprawdę jest to przykrywka strachu.
To D D A takie jest.
Proszę?
D D A tak jest często. D D A.
Jak trzeba, to jest.
Nadmiernie grzeczne to...
No tak, moja siostrzyczka.
Nie wchodzi się.
Okej, krzyczy.
Na takie
Często po prostu, często na przykład wśród agresorów, jak jest agresor i wokół niego podporządkowane osoby, one są właśnie takie bardzo grzeczne, takie bardzo ach, ach, właśnie dlatego, że się boją. To jest wynik strachu tak naprawdę i z reguły potem na przykład człowiek, który nie rozumie tego, może mieć dylemat. Bo na przykład widzisz, ta osoba jest grzeczna, a w prowokacjach czuje się ochotę kopnąć ją w D po prostu, nie? Za tą grzeczność.
Mhm.
Ano właśnie dlatego, że ta grzeczność jest udawana. Ona jest tylko przykrywką strachu. Jest to inna forma upodlania się tak naprawdę przed drugim człowiekiem, jakby na to nie spojrzeć, podyktowana dużym strachem.
Czyli kopnąć, tak?
Strach hamulcem będzie w życiu.
Pamiętamy, że otwieramy się na najwyższe dobro, więc proszę nogą wtedy nie dawać upustu.
Miłością.
Ewentualnie, jak się czujecie nabuzowani, wyjdźcie sobie gdzieś do lasu, kopnijcie w drzewo i wróćcie.
Drzewo, naturę niszczyć.
Nie zniszczysz. Dojdziesz do lasu, to ci przejdzie.
To potupać, poskakać po ziemi.
Jest to zawsze dużo lepsze niż wyładowywanie się na kimś, prawda?
Zawsze można zignorować kogoś.
No ale jeżeli już, już się naładujesz tą energią
Ale ignorować
A.
złości, nie? Jeżeli nie dałeś rady, to wyjść, rozładować, wrócić, prawda?
Zaraz wrócę. Do W C.
Ale nie do sąsiada.
Pływany.
Powiedziałeś tak, zaraz wrócę i bum bum, nie do sąsiada bum bum.
Nie, do W C mówię, nie?
A. W sensie się można inaczej wyżyć.
No bo nie, w pracy to szybko wyjść, tam będzie taka płytka na przykład popękana w jednym miejscu, nie?
Są różne.
No.
Ściana, ściana płaczu taka.
No. No, żeby nie kabel, nie? Zobaczysz w ścianę, nie?
Taka karma tej płytki.
Polski Izrael.
Też będzie miał pracę, bo będzie musiał naprawić to.
A że Polski Izrael.
Och, z tą karmą.
Proszę?
Ja żartuję, och, z tą karmą.
Och, z tą karmą, tak. Co jeszcze cechuje ludzi biernych? Zaciśnięte pięści. Dlaczego? Ponieważ tłumią wszystko w sobie. Często są to osoby, które czują niesamowite emocje. Bardzo dużo różnych emocji. Przecież z jednej strony czuję, jak jesteśmy przy agresorze, czujemy lęk, prawda? Ale z drugiej strony ile rzeczy tłumimy w sobie, ile wściekłości, złości na tego człowieka, żali, pretensji. I tłumimy to, ponieważ boimy się tego wyrażać. Boimy się to wyrażać, ponieważ moglibyśmy tym sprowokować agresora do ataku, więc tłumimy to jeszcze bardziej. Dlatego często te osoby mają takie zaciśnięte pięści w sobie, są tacy stłumieni, w ogóle są stłumieni często w sobie, przepraszam, zamknięci w sobie, są takim kumulatorem tego wszystkiego, po prostu robią z siebie śmietnik. To jest jeszcze gorzej, bo rozładować, no to wiadomo, nie, ta energia ujdzie, ale jak trzymamy wszystko w sobie, kumulujemy coraz bardziej, to jest najgorsze, co może być po prostu. Dobry zaczątek chorób na przyszłość.
Nawet płaczem na przykład rozładowują to, prawda?
No ale te osoby nie płaczą. Na przykład często agresor na przykład nie lubi płaczu i cię bije za sam płacz. No i co zrobisz wtedy?
To bierni ludzie mają taką, taką wątłą energię.
Są takie dzieci, na przykład znam takie dzieci, które były tak wychowywane. Wpiernicz za to, że coś zrobił, zaczął płakać, drugi wpiernicz za to, że płacze, nie? Grunt to dobre wychowanie. No, niestety potem jest trauma do przepracowania, bo lęk przed wyrażaniem emocji, lęk przed wyrażaniem uczuć, lęk przed uzewnętrznianiem uczuć. No i co? No pozostaje tłumienie w sobie, nie? Cóż innego pozostaje takiej osobie. I chodzi taki kumulatorek. Wbrew pozorom w późniejszym życiu ma on bardzo duże tendencje do tego, żeby zostać agresorem, ponieważ to jest po prostu jak bomba zegarowa. To prędzej wybuchnie, czy później buchnie. Tylko jak buchnie, to bywa różnie.
Jak to wtedy?
Czasem, czasem widać skrajne tego przypadki w kryminalnych sprawach, gdzie na przykład mówi się, że całe życie człowiek coś tam znosił, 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 cierpliwie znosił, jakieś tam, prawda, bęcki, bęcki, niebęcki, ból, cierpienie.
A potem zamordował kogoś.
Pewnego dnia po prostu się wkurzył i zrobił przedziałek siekiereczką mamusi, tatusiowi, komuś tam jeszcze, nie? No No, rozumiecie? Nakumulowało się, nakumulowało i w końcu wybuchło. Bardzo gwałtownie.
Czy tacy ludzie przy, do, przy przywitaniu mają takie wątłe właśnie ręce? Tak. Jak podaje rękę, nie? To taki, taki wątły ten.
Aj, weź tej szufladki wszystkich tam.
Nie ma w nich pewności siebie, więc może tak być.
Po grypie jest chory na przykład. Nie lubi dotyku na przykład.
Dzisiaj przy kolacji będziemy sprawdzać.
Nie jadł od miesiąca.
Kurde,
Nie
Okej, kochani.
A zaciśnięte zęby?
Złość. To jest ukrywane, to jest złość najczęściej.
Ale to nie jest bierność?
Złość ze strachu. To jest tłumienie. To jest tłumienie.
Jak?
Czyli każdemu wolno się złościć, nie?
Hamowanie się, hamowanie się. Co cechuje jeszcze ludzi biernych? Nie patrzą w oczy. Często jak coś się tłumaczy im, czy na przykład robi się im litanie, prawda, że coś źle zrobili, nie potrafią patrzeć w oczy. Proszę?
Patrz mi w oczy. Z reguły mówi do takiego biernego ten agresor.
Tak, tak.
No. No bo wiadomo, że to jest dla nich katorga, nie? Dla takich ludzi to jest katorga.
Bo się boją.
Często patrzą, często mają oczy zwrócone w dół, albo ten wzrok tak lata, nie? Prawda? Boją się spojrzeć w oczy, bo no, bezpośredni kontakt wzrokowy jest dla nich bardzo taki, no, bolesny, bym powiedział. Bardzo niewygodny. Źle się z tym czują. Dlatego albo wzrok jest często w dół, albo ten wzrok lata na wszystkie strony, tylko nie w oczy. Przyjrzyjcie się takiej osobie.
Jakiś rodzaj nieszczerości.
To niekoniecznie musi być krętaczem, jak tak tymi oczami ucieka do...
Niekoniecznie, ale powiem tak, bierni ludzie są to osoby, które uczą się i tak krętactwa. Ponieważ jemu nic nie wolno, on nic nie może, ale każdy jest człowiekiem i ludzkie odczucia i odruchy ma. I ten każdy człowiek chce, czy to, czy tamto. Skoro uczy się, że nie może dostać tego w normalny sposób, bo w domu jest na przykład jak w obozie koncentracyjnym, no to zaczyna wymyślać sposoby, jakby to osiągnąć innymi sposobami. I zaczyna się nauka kombinacji. A to już jest podwalina nieszczerości, nie? Najczęściej, jeżeli ktoś kombinuje, to u podstaw tego jest przekonanie, że to jest korzystne i konieczne po prostu, nie? Bo normalnie jak żyjemy w rodzinie, gdzie dostajemy najczęściej co chcemy, to, no to, to takie dzieci też umieją kombinować, tylko po co? One rzadko to robią, bo po co? Jak one wystarczy, że przyjdą, porozmawiają, poproszą, czują, że są normalnie traktowane, to po cholerę mają kombinować, nie? To są kombinacje najczęściej typu, nie wiem, mama pozwoliła wziąć dwa batoniki, to on wykombinuje i cichaczem porwie trzeciego, nie? No. To są tego typu kombinacje, mało istotne praktycznie, nie? No tak, no bo głębszych jakichś tam głębszych kombinacji nie robią, bo wiedzą, że wystarczy, że poproszą, to mają, nie?
Nie trzeba, nie ma u nich takich potrzeb, nie? Uczą się być, uczą się w normalny sposób przejawiać. Ale zobaczcie, często właśnie, przyjrzyjcie się takim osobom stłumionym, nie patrzą w oczy. Uciekają tym wzrokiem, szczególnie jak o coś proszą, mają bardzo ciężko właśnie patrzeć w oczy, nie? Co jeszcze cechuje taką osobę? Bardzo często postawa ich ciała nie jest prosta, jest uchylona, pochylona, taka pokrzywiona, pogarbiona trochę. To ciało się troszkę, troszeczkę giba na różne strony, w różny sposób, ale najczęściej jest po prostu pochylone. Mowa ciała podpowiada, właśnie pokazuje, że ciało jest lekko pochylone. Od razu nam to podpowiada, jak stoi, na jakim poziomie jest jego psychika, co czuje ten człowiek. Z reguły po prostu bagaż wewnętrzny go ściska do środka, dlatego jest pochylony. Ciążę nim.
I dlatego później kłopoty są od, z oddechem, tak? Na przykład.
Na przykład dokładnie tak jak oddychamy, to potem ktoś, ja mu mówię, oddychaj pełną klatką, a on <laughs> prawda, chodzi jakby, nie wiem, miał raka płuc co najmniej, nie?
I chorują na astmę.
Nie ma
Proszę?
I chorują na astmę często.
No.
To y, y, sugerowało, że nie ma.
Astma to już jest wyższa szkoła jazdy. Bardzo dużo, bardzo dużo po prostu niechęć do życia, dużo nienawiści w życiu, dużo szarości w życiu.
A ja mam koleżankę w pracy, która jest taka skulona właśnie i całą postawą ciała wyraża, że się boi.
Tam gdzie astma. Mhm.
Mówi, że nie, czyli zaprzecza. E, I od kilku lat bardzo poważnie właśnie choruje na e, górne i dolne drogi oddechowe i taka i cały czas jest skulona. Ja mówię, weź się wyprostuj, we, nabierz tego powietrza.
Ma rozwiniętą, ma rozwijającą się niechęć do życia.
Ona nie, nie ma siły. A może.
Szybciej umrze, jeżeli tego nic nie zrobi.
Myślę, że nie zrobi, bo nie chce. Nie chce, nie poddaje się. Tak myślę, tylko myślę, że tak jest.
Na siłę, na siłę nie pomoże. Wszystko na, na siłę nie pomoże.
Wszystko ma swoją przyczynę. Nie ma.
Oczywiście nic się nie dzieje bez przyczyny. Trzeba tylko znać tę przyczynę. Tak naprawdę to każdy przyczyny ma w nas. Problem, każdy, każdy to wytłumaczenie ma też w nas. Każdy w sobie. Natomiast po prostu problem w tym, że nie potrafimy pewnych rzeczy nazywać często. I to jest największy problem. Ale fakt faktem, kochani.
Świadomość nie.
Świadomość yy, czy nieświadomość jest wyborem. To nie jest żadne usprawiedliwienie, to jest wybór. Ktoś może sobie całe życie przeżyć nieświadomie, ma do tego prawo. Popatrzcie, wychodzicie sobie na zajęcia, pewnie w domu czytacie książki, coś tam robicie. Zaczynacie być